Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dla dwunastoletniej dziewczynki o imieniu Dukashini to był bardzo szczególny świąteczny dzień. Założyła najładniejszą sukienkę, mama pomogła uczesać jej włosy i tak poszły do swojego parafialnego kościoła pod wezwaniem świętego Sebastiana, aby w ten sposób zacząć świętowanie Wielkanocy. I gdy pod koniec mszy świętej na ogłoszeniach ksiądz dziękował za przygotowanie uroczystej liturgii, gdy składał życzenia, młody chłopak, który niepozornie stał przy bocznym wejściu do kościoła, zdetonował ładunek wybuchowy, który przyniósł w swoim plecaku. I w tym jednym momencie w kościele pod wezwaniem świętego Sebastiana w diecezji Colombo na Sri Lance zginęło sto piętnaście osób. Wśród nich była mama Dukashini. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, pięć lat temu, w Wielkanoc, na Sri Lance podłożono bomby w sześciu miejscach. Trzech kościołach, dwóch katolickich, jednym protestanckim i w trzech hotelach. I one wszystkie były wymierzone przeciwko, no przeciwko nam, przeciwko chrześcijanom, przeciwko naszym braciom i siostrom ze Sri Lanki. Szanowni Państwo, ja byłem jakiś czas temu w tamtym kościele. Rozmawiałem z księdzem, który tam pracuje, ludźmi, którzy tam mieszkają. Chciałem zapytać, zapytałem, jaka pomoc w tamtym czasie, tuż po tym zamachu, była dla nich najważniejsza. I szanowni Państwo, wszyscy mówili praktycznie to samo, co mnie zaskoczyło. Wszyscy mówili mniej więcej tak. Rzeczywiście, po tym zamachu przyjechali do nas przedstawiciele różnych organizacji. Przyjechali, zazwyczaj tak to wyglądało, że przyjechali, zostawili jakieś pieniądze, porobili zdjęcia. Chwilę później już ich nie było. Jechali dalej do kolejnej akcji, kolejnego zdarzenia gdzieś tam na świecie. Za to wy, wasi ludzie, wy zostaliście z nami na kolejne dni, tygodnie. Czasem nawet odwiedzacie nas do dziś. No i co robiliście w tych pierwszych momentach? Przyszliście, przychodziliście do naszych domów, siadaliście przy stole, my parzyliśmy wam herbatę, Stawialiśmy ją na stół i wyciągaliśmy z półek nasze albumy rodzinne, albumy ze zdjęciami, kładliśmy je na stołach, bo tak bardzo chcieliśmy, aby ktoś się zatrzymał, abyśmy mieli komu opowiedzieć o tych naszych zmarłych w zamachu. Pokazać zdjęcia naszych wnuków, dzieci, rodziców, dziadków, rodzeństwa, małżonków i chociaż trochę o nich opowiedzieć. A wy? Wy tak siedzieliście z nami godzinami. Nikt nie patrzył na zegarek, nie spoglądał w telefon. I tymi godzinami tak siedzieliście z nami, płakaliście z nami, milczeliście z nami. I to właśnie za to jesteśmy wam najbardziej wdzięczni. Za tę waszą obecność. Za to, że nie byliśmy dla was kolejną akcją, kolejnym zdarzeniem, tylko że nie byliśmy wam obojętni. Spojrzeliście na nas jak na ludzi, jak na braci i siostry w Chrystusie. Tak często się o tym mówi, a nie zawsze tak to wygląda. Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Open Doors istnieje od siedemdziesięciu lat. Obecnie pomagamy w ponad siedemdziesięciu krajach na całym świecie, gdzie dochodzi do silnych i bardzo silnych aktów dyskryminacji i prześladowania chrześcijan. Ta pomoc jest różna, bardzo różna, bo jest wiele różnych sytuacji, ale wszystko zaczyna się, gdy ktoś przyjdzie, siądzie, wypije tę kawę czy herbatę i po prostu jest. Tu i teraz dla drugiego człowieka. Jak Państwo sądzą, o co w takich sytuacjach najbardziej proszą prześladowani chrześcijanie? Najczęstsza ich prośba jaka jest? Módlcie się za nas. Módlcie się za nas, abyśmy byli silni, abyśmy byli odważni, abyśmy nie wyrzekli się Chrystusa, gdy przyjdzie próba, a wiemy, że przyjdzie. I my ich te wszystkie prośby, te wszystkie intencje modlitewne traktujemy bardzo poważnie. Nie możemy tylko powiedzieć, dobrze, przy okazji, na szybko pomodlę się, zapomnę.
Bo jakbyśmy się różnili wtedy od tych, którzy tylko na chwilę przychodzą, a dwie godziny później zapominają. My zbieramy te intencje, spisujemy je i potem w tych krajach, gdzie możemy się spotkać, gdzie możemy się modlić, jak na przykład Polska, odwiedzamy parafie, wspólnoty, tak jak ja dzisiaj jestem u Państwa i zachęcamy do tej modlitwy i przekazujemy Wam ich intencje. Robimy to w taki sposób, że co miesiąc wydajemy taką małą broszurkę, kalendarz modlitw za prześladowanych chrześcijan na każdy dzień. Króciutkie intencje modlitewne, prawdziwe, konkretne intencje za konkretne osoby, często nawet wymienione z imienia. Czasami to imię musi być zmienione. Intencje od ludzi z całego świata. I te intencje dołączamy do takiej małej gazetki, kilkanaście stron, magazyn Open Doors. Bo chcemy trochę jak te rodziny na Sri Lance położyć wam album rodzinny naszych braci i sióstr w Jezusie na stole, abyście przy kawie czy herbacie trochę ich poznali, zobaczyli ich zdjęcia, przeczytali ich historię, pełne bólu, ale też pełne nadziei, pełne wiary, żeby nasza modlitwa za nich była taką obecnością, modlitwą za drugiego człowieka, za brata czy siostrę w Jezusie. Po tej mszy świętej z tyłu kościoła przy takim fioletowym stoliku będę na Państwa czekał. Można sobie wziąć te intencje modlitewne. Można sobie wziąć ten magazyn Open Doors ode mnie. A dla tych, którzy by chcieli poznawać bardziej ten nasz Kościół od strony właśnie takiej trudnej, można ten magazyn i te intencje zaprenumerować sobie, żeby raz w miesiącu przychodziły do Was do domu pocztą. Aby to zrobić, będę miał taką karteczkę fioletową. Wystarczy na niej podać imię, nazwisko, adres, podpis, zostawić u mnie tę kartkę. I raz w miesiącu dostaniecie nowe intencje, nowe historie z magazynem Open Doors. I uwaga, to jest ważne, bo to wszystko dzisiaj i w tej prenumeracie pocztowej dostaniecie za darmo, zawsze za darmo. Koszty druku, koszty wysyłki my bierzemy na siebie. Dlaczego? No dlatego, żeby to nie była przeszkoda ani wymówka w modlitwie. Bo modlitwa jest tym, o co jesteśmy proszeni zawsze, gdy spotykamy się z prześladowanymi.
I zapraszam szczególnie też Państwa za tydzień na wyjątkowe spotkanie w niedzielę o godzinie siedemnastej w Centrum Jana Pawła drugiego. Spotkanie, które już od kilkunastu lat odbywa się w Gliwicach. Przedstawiciele różnych wspólnot spotykają się, aby jednym głosem po prostu modlić się za prześladowanych chrześcijan z różnych krajów. Ja też będę za tydzień, zapraszam, może się spotkamy, przywitamy, pomodlimy. Dziękuję serdecznie Państwu, dziękuję za to, że nikt nie spoglądał na ten zegarek. Dziękuję księdzu proboszczowi, księżom za gościnność. Zapraszam po prenumeratę intencji i magazynu. Szczęść Boże.